Cześć, z tej strony Mariusz Batorowicz. W tym wideo pokażę Tobie, jak zmienić adres U R L strony na Facebooku, na przykład e, jakiegoś wpisu albo podstrony. Utworzymy sobie w tym celu przykładowy wpis. Jestem na stronie na WordPressie. Jestem zalogowany. Klikam dodaj, wpis. Tutaj sobie tworzę przykładowy wpis. I tutaj pod nazwą tego wpisu, którą tutaj nadałem, pokazuje nam się już bezpośredni odnośnik, który automatycznie się utworzył. Po opublikowaniu tej strony adres do tego wpisu wygląda właśnie tak, jak tutaj jest pokazane. Jeśli chcemy zmienić sobie ten odnośnik, klikamy tutaj edytuj i w tym miejscu możemy zmienić treść tego, co jest po, po ukośniku. Możemy tutaj na przykład wpisać ze spacją, nawet z polskimi znakami, a WordPress automatycznie nam to przerobi na dopuszczalną formę, czyli z myślnikiem i bez polskich znaków. Klikam OK i jak widzisz, już po ukośniku jest zmieniony format, czyli jest inna myślnik treść. Aby te zmiany wprowadzić w życie, należy jeszcze wpis zaktualizować. Tak to wygląda w starej wersji edytora w WordPressie. Natomiast od wersji piątej WordPressa wygląda to trochę inaczej. I teraz pokażę Ci, jak to wygląda właśnie w edytorze Gutenberg. I jesteśmy już w nowym edytorze WordPressa, tak zwany Gutenberg. Aby w tym nowym edytorze zmienić adres linku, tutaj z prawej strony musimy mieć wybraną zakładkę dokument i tutaj w sekcji bezpośredni odnośnik zmieniamy właśnie treść, treść linka. Tu możemy sobie wpisać inna treść. Inna. I tutaj na dole od razu nam się pojawia podgląd, jak ten link będzie wyglądał, inna treść, inna. Tak samo jak poprzednim razem, aby te zmiany wprowadzić, należy zaktualizować wpis. I to tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym wideo.